Rozwiązanie tego zadania będziemy opierali na twierdzeniu o dwusiecznej. Popatrzmy na dwusieczną poprowadzoną z wierzchołka A. Przypomnę tylko, że dwusieczna to jest taka półprosta, która dzieli kąt na dwa kąty przystające, na dwa kąty o tych samych miarach. I teraz zauważmy, że jeżeli poprowadzimy taką dwusieczną na przeciwległy bok, to ten bok zostanie podzielony na dwa odcinki CD oraz DB. I ja sobie tutaj oznaczę długość odcinka CD małą literką A i skoro wiem, że cały odcinek BC ma długość równą 8, to jak od 8 odejmę A, to otrzymam długość odcinka BD. No i teraz twierdzenie o dwusiecznej działa w ten sposób, że jeżeli weźmiemy odcinek o długości A do odcinka o długości 8 odjąć A, to otrzymamy proporcję z odcinkiem o długości 4 do odcinka o długości 6. Te odcinki są do siebie proporcjonalne. No i teraz pomnóżmy po przekątnych. 6a to się równa 4 razy 8 to jest 32 i 4 razy minus a to minus 4a. Minus 4a przenoszę na lewą stronę, więc otrzymuję 10a. Natomiast następnie dzielę obustronnie to równanie przez 10 i mamy 3,2 w centymetrach. Więc policzyliśmy w tym momencie o ten odcinek 3,2, natomiast ten odcinek będzie mieć długość 8 odjąć 3,2, to jest 4,8. No i na tym będzie polegało całe zadanie. Mamy policzyć długości odcinków, na jakie dwusieczne kątów tego trójkąta dzielą jego przeciwległe boki. To teraz popatrzmy na dwusieczną poprowadzoną z wierzchołka B. Ta dwusieczna podzieliła nam przeciwległy bok na bok o długości B, małe b. No i skoro cały odcinek AC ma długość równą 4, no to ten krótszy odcinek ma długość równą 4 odjąć B. Dorzucę tutaj jeszcze punkt E. No i teraz weźmy stosunek tego odcinka do tego odcinka. B do 4 odjąć B.
Ta długość pozostaje w tym samym stosunku, co ta długość. Dobra, do tej długości. Tak, bo najpierw wzięliśmy bok przy kącie gamma, czyli tutaj musimy mieć ten kolejny bok w stosunku, musi być pierwszy, a następnie wzięliśmy bok o długości 4 odjąć b położony przy kącie alfa, więc musimy wziąć jako drugi ten bok. To będzie pasowało, czyli 8 do 6 zapiszemy. 8 do 6. No i mnożymy po przekątnych, otrzymujemy 6b, to się równa 8 razy 4 to jest 32, odjąć 8b. Minus 8b przenoszę na lewą stronę, więc dodaję 8b i otrzymuję 14b, to się równa 32. Dzielimy obustronnie równanie przez 14, stąd otrzymujemy 32 czternaste. Po skróceniu przez 2 mamy 16 siódmych. Ok, a 16 siódmych to będą dwie całe i 2 siódme, wyrażone w centymetrach. To tutaj sobie zapiszemy, że to są 2 całe 2 siódme. Jak od czwórki odejmiemy 2 całe 2 siódme, to otrzymamy 1 całą i 5 siódmych. 1 całą 5 siódmych. Następnie zaznaczmy punkt F w tym miejscu. Oznaczmy długości odcinków w ten sposób. Tu mamy C, a tutaj 6 odjąć C. No i zbudujmy proporcję. C do 6 odjąć C. Ok, to pozostaje w stosunku tak jak długości 8. Tutaj ósemka, natomiast tutaj będzie czwórka. No i mnożymy po przekątnych. 8c to się równa 4 razy 6, 24, odjąć 4c. Czyli łącznie mamy 12c, to się równa 24, c to się równa 2. 2 cm. Tutaj mamy odcinek o długości 2 cm, natomiast tutaj będziemy mieli odcinek o długości 4 cm.